Czy naprawdę uważa pan, że dzisiaj element, który pojawia się bardzo często w tej kampanii, czyli element Niemiec, jest kluczowym problemem Polaków?
Myślę, że jest kilka kluczowych rzeczy, ale problem, problem Niemiec jest bardzo poważny. Z całą powagą to mówię, z całą powagą, ponieważ mieliśmy przed kilkoma właściwie tygodniami i dniami dwa momenty bezprzykładnego, skandalicznego, uważam absolutnie niedopuszczalnej ingerencji. I to nie jest jakiś Luksemburg czy Portugalia, tylko to są Niemcy. Ja nie mam żadnych uprzedzeń do Niemców, ale musimy pilnować bardzo, żeby inne kraje nie wpływały na demokrację w naszym kraju. Mówię o tych sławnych, skandalicznych wypowiedziach i to nie jakiś tuzinkowy, przypadkowy polityk, tylko jeden z największych polityków, kluczowy można powiedzieć, Unii Europejskiej, pan Manfred Weber, pozwolił sobie na wypowiedzi no, absolutnie niedopuszczalne. Mówił o budowaniu zapory, nazwał PiS wrogiem. To jest terminologia wzięta żywcem no, z historii lat trzydziestych w Niemczech, bo wtedy w demokracji niemieckiej, bo Niemcy mieli swoje też tradycje przed dojściem nazistów do władzy, gdzie wprowadzili właśnie ten język, język brutalny. I niestety Donald Tusk to podchwycił i niech każdy według siebie sądzi. Ja uważam, to jest moje zdanie i to po przemyśleniach, po obserwacjach, że bardzo mocna jest ta ingerencja. Być może kiedyś doczekamy komisji w polskim parlamencie do wpływania innych państw na demokrację w Polsce. To wcale nie jest przesada, co mówię. To są konkretne fakty. No bo jak to można inaczej zrozumieć? Gdybym ja w tej audycji powiedział, że nasi wrogowie z C D U czy, czy z S P D, czy... No wie pani, to jest, to jest po prostu niedopuszczalne. I, i myślę, że polityka, działania, nie słowa, bo słowa mówić można różne, wiadomo, gadka szmatka, natomiast fakty się liczą, konkrety, działania i polityka prowadzona, kierowana, sterowana przez obecnego lidera opozycji była bardzo wyraźnie na rękę naszym partnerom z zachodniej granicy. I, i, i moim zdaniem to, to jest ostrzeżenie, ale ocena tak naprawdę należy do wyborców.